Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Age of Empires 4 oczywiście. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie rozgrywka multiplayer, bo to sobie właśnie zamierzam zrobić. Bez żadnego filozofowania tym razem po prostu odpalimy rozgrywkę i zobaczymy. Wyszukujemy grę, zazwyczaj wyszukuję około jednej minuty. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Oczywiście nagrywam w dziwnych porach, jak to zwykle bywa, więc no, zobaczymy. Gramy frankami. Cały czas jeszcze ogarniam franków. No wiecie, ja na razie zagrałem 5 rankedów. Wygrałem 3, przegrałem 2. Więc no to nie jest <laughs> jakaś duża pula rozgrywek. Nadal nie mam absolutnie żadnego doświadczenia w tej grze, więc no nadal się uczę. Zobaczymy, jak pójdzie jakby szósta rozgrywka w właśnie serii uczenia się. Zobaczymy, jak to pójdzie, ale już mniej więcej ogarniam, znaczy w sensie zerknąłem w internecie, ogarnąłem mniej więcej build order pod Franków taki w miarę rozsądny, więc no myślę, że jakoś sobie z tym damy ewentualnie radę. W sensie spróbujemy to przetestować i zobaczymy, jak zadziała. Dwie bitwy, które przegrałem. Okej. Kliknijmy na gościa, zobaczmy, bo tu możemy sobie jego historię meczów zobaczyć. I on grał generalnie, grał widzę, że rankedy. Customy też grał z tego, co widzę. I coś tam nawet powygrywał, więc generalnie istnieje duża szansa, że będzie w miarę ogarniał. Dobra, zamknijmy to. Franków mamy wybranych, czekamy, aż nam tutaj naliczy timer i jedziemy z koksem. Zobaczymy. Mapa Mountain Pass. Nie wiem, co to jest. Widzę, że jest przejście na samym środku, więc to mi się już nie podoba. Bo walk w blobie nie lubię. Okej. Łyk herbaty. Dwie gry, które przegrałem, były... No... Jedna była przegrana z graczem, który ogarniał ewidentnie, bo zrobił build pod Angliku właśnie. To jest ostatnio... No, mówiło się, że Francuzów na ladderze jest od cholery, a tymczasem ja spotykam samych Anglików, powiem wam szczerze. I bardzo często jest rush już w epoce, w mrocznych wiekach. W Dark Age spam piechoty jakiejś, łuczników i włóczni i to mnie zazwyczaj rushuje. Znaczy zazwyczaj, ja wiecie, rozgram 5 gier, więc trudno mówić o jakimkolwiek zazwyczaj, nie? Raz mnie zrushowali w ten sposób i gość wygrał ewidentnie grając lepiej. Druga bitwa, no to Chińczykami mnie pokonał. Nie wiem do końca jak w sumie. Nie wiem do końca jak. Problem polega na tym, że jeszcze nie ogarnąłem, jak odtwarza się powtórki, więc no właśnie. Grając Francuzami często idziemy właśnie we wczesną agresję w rycerzy i wydajemy sporo kasy, tymczasem jeżeli przeciwnik tą agresję obroni i niewiele straci, no to on rozwija swoją ekonomię szybciej jednak, no bo wiecie, my wydajemy kasę na... Oj, długo mnie ładuje, nie wiem dlaczego. Zauważyłem, że pierwszą rozgrywkę generalnie ładuje długo. A kolejne już idzie całkiem sprawnie. Nie wiem, czy to każdy tak ma, czy to tylko u mnie to tak wygląda i to bez względu na to, czy ładuje multi, czy ładuje skirmisza z komputerem. Więc wiecie, no tak to jest, tak to wygląda. Ej, no dobra.
Bene.
Okej. Dajemy 8 typa do żarcia jednak. Ja zazwyczaj dawałem od razu typa do złota, ale to wcale nie przyspiesza jakoś znacząco.
Ensala.
Więc no podjąłem decyzję, że... Znaczy podjąłem decyzję, po prostu zerżnąłem od kogoś build order, nie? Standard. Okej, tu mamy złoto, tak troszeczkę w oddaleniu, powiem szczerze. Lepiej jakby tutaj było złoto, a nie kamień, ale już trudno. Dobra. Kolejny typ zbuduje nam tu domek,
Ensala.
bo inaczej będziemy mieli supply block. No ale cóż, zobaczymy. <laughs> Może nie. Może uda się tego uniknąć.
Mande.
Okej, miejmy nadzieję, że uda się tego uniknąć. Bo generalnie domek się buduje 15 sekund z tego co słyszałem, a chłop się produkuje 18 sekund, więc teoretycznie powinien domek skończyć się przed chłopem. A widzę, że tak nie jest za bardzo. I skończyli się w tym samym momencie w zasadzie. I teraz 5 będzie na złoto. Ok, mamy troszeczkę owieczek. Kolejna się znalazła, bardzo dobrze. Jest w porządku, jest w porządku. Ok, pierwszy rycerz się zrobił, zrobimy drugiego.
Cursor obeyans.
On niech już pędzi na drugą stronę mapy. O, tu widzę nawet jakieś owce jeszcze znaleźliśmy.
Commandes.
I elegancko.
Ok,
Dobra, zrobimy drugiego, zrobimy... Nie, najpierw zrobimy trzeciego, ok. Dobra, więcej tych. Weźmy jednego z żarcia, niech postawi chałupę. Albo właściwie nawet od razu dwie. O tym mówiłem. Już leci piechota do mnie. Nie wiem, czy mu się to opłaci, ale no...
Cum grande course.
Tylko że on włóczy nie zrobił, zrobił samych łuczników, co było mega dziwne. To było mega dziwne. Już ma ulepszenie do pancerza, wydaje mi się.
Mandes.
O, tu kolejna owca. Dobra. No chłopów musimy cały czas robić. O, tam się robi wieżyczka. Dobra, to jest dobre miejsce. Złapmy to i wróćmy. Okej, tam, stamtąd do mnie strzela centrum miejskie.
Si.
Dobra, no na razie... O kurde. Fatalnie. Zaspałem z ekonomią po raz kolejny. Dobra, tutaj mamy coś. Jakieś jagódki. Do drewna teraz. Robimy więcej rycerzy generalnie. No bo oni z łukami sobie poradzą, powinni sobie poradzić przynajmniej.
Cursor obeyans.
Bene.
No, wilk. Dobra, na razie tutaj tak.
Si.
Skauta wyślijmy tu i zobaczmy, co tam się dzieje.
Qued mandes?
Okej, zbudujcie to. Jagódek, tu jeden coś jeszcze nic nie robi za bardzo. Dobra. Okej, mamy 5 rycerzy. Zaraz będzie tech do leczenia się tych rycerzy. No i zobaczmy, rozeznajmy się tu troszeczkę w sytuacji. Tam złoto zbiera, tutaj ma centrum miejskie. Zobaczymy, zobaczymy. Ma sporo tych łuczników, no i ich krytyczna masa może nas zaboleć, ale miejmy nadzieję, że tej krytycznej masy nie osiągnie na razie. No i na pewno trzeba więcej do złota ich dać. Tu są jagódki. Tu jest jakieś drewno. To jest już krawędź mapy, więc <clears throat> nie ma tam nic, co by nas interesowało. O, jeszcze jedną owcę. Kurde. Dużo tego narobił. Dobra, oni poza walką się będą powoli leczyć. Spróbujemy jeszcze raz zaszarżować, zobaczymy, czy to się uda. Nie tracimy rycerzy. Kurde, no straciłem. No ogólnie... Ależ klikanie na pojedyncze modele jest koszmarne w tym Age of Empires, naprawdę. Dobra, i odwrót. Na razie nie jest źle. Więcej do złota. Bardzo dobrze. Weźmy tu, postawmy kolejny budyneczek do złota. Na razie jest w porządku, wydaje mi się. Zróbmy techa, zróbmy techa. I jeszcze więcej do żarcia? Nie, nie, z całą pewnością więcej do złota trzeba. Z żarciem nie jest tak najgorzej. Okej, no i rycerze nam się tu powoli będą leczyć. Zabiliśmy bardzo dużo. Okej, straciłem przez przypadek skauta i to był błąd. Tutaj patrzcie, ma dużo tego wydobycia drewna.
Colones parats et pronts.
Okej, no my w żarciu mamy aż za dużo tych ludzi, więc dajmy tu część. Niech oni walą do złota.
Comme mitrenka.
I resztę dajemy do drewna. Postawcie dom albo dwa.
Colones si bene. Comprendo.
Okej, przejedźmy się tutaj jeszcze w sumie. Nie ma gdzie tu jeździć za bardzo. Wszystko wiemy. On tu zbudował outpost. O.
No to ta owca tam, kurczę, zanim ona dolezie, bez pomocy skauta, to potrwa naprawdę długo. Ale cóż, takie życie. Wózek jeszcze wybadamy. Zobaczmy tutaj ta ruda raczej nie jest wydobywana. Cały czas rycerzy zapomniałem robić. Ja tu mnóstwo błędów popełniłem w tej rozgrywce, naprawdę. Ale taki urok, wiecie, bycia nubem. <laughs> Po prostu, nie? Ty zostaniesz troszeczkę z tyłu, oni podjadą tutaj. Spróbujemy tam podjechać i coś tam pozabijać. O! O! Uu. To się może nie udać. Zobaczymy. Dobra, spadamy. Nie, to i tak zaboli. To i tak zaboli. Cudem przeżył. Dobra, ale przeżył. Dobra, możemy zrobić kolejny landmark. To jest duży plus. Guild Hall. Zrobimy go tutaj. To dobrze. I jeszcze potrzebujemy teraz zrobić warsztat, ale to musimy... Aha, musimy mieć Castle Age, żeby zrobić warsztat. Nie wiem, po co ja zabiłem tego dzika. Tak wyszło. Na to nas stać, więc jak tylko Castle Age wejdzie, no to oczywiście Royal Knightów zaczniemy robić. I warsztat. Dobra, jeszcze jeden rycerz się... Dobra, chrzanić rycerza. Od razu robimy Royal Knightów. I teraz tak, robimy warsztat. On musi być wysunięty, ale nie musi być jakoś mocno wysunięty. Chłopów oczywiście nadal produkujemy, bo mamy ich zdecydowanie zbyt mało. Moja ekonomia, przypuszczam, że ssie w porównaniu do ekonomii mojego przeciwnika. To oczywiście nigdy nie jest dobrą nowiną. Okej, ja to potnę. Chętnie bym zobaczył powtórkę, ale nie wiem, jak tu się otwiera te cholerne powtórki, więc ja to potnę, bo tutaj się nic nie działo poza początkiem. On się poddał z jakiegoś powodu. A, już wiem z jakiego. Zobaczył, że ja zrobiłem kolejną erę i stwierdził, że on nie jest w stanie już tego wygrać. I bardzo możliwe, że miał rację. Więc co tu dużo gadać, zobaczmy na timeline. Patrzcie, wcale nie było tak źle. Po tej bitwie, gdzie ja mu pozabijałem dużo łuczników, miał bardzo mocny spadek, bo on zaczął produkować więcej łuczników, nie miał zapewne kasy na rozwój ekonomii, a ja tymczasem tutaj się piąłem w górę, ale patrzcie, jak ja zrobiłem trzecią erę, no to nasza sytuacja ekonomicznie była bardzo wyrównana. Więc no to było dziwne, że on wyszedł. Zapewne on w tym miejscu dorobił dużo, dużo jakby armii i mógł próbować mnie ewentualnie atakować. No, ale cóż. Okej, gramy bitwę numer 2. Przeciwnikiem jest Glorious Fen, jeżeli dobrze to czytam. I tak, gramy na mapie Black Forest, co już mi się nie podoba, bo ja za tymi mapkami nie przepadam, typu właśnie Black Forest, ze względu na fakt, że tam panuje taka totalna ciasnota. Wiecie, że ja ciasnoty i turtlowania nie lubię. Co ciekawe, gramy przeciwko przeciwnikowi, który też gra frankami, więc to może być całkiem ciekawe zjawisko.
Okej, i kolejny będzie musiał od razu... Mamy blisko duże złoża złota, więc to też jest dobry znak. To też jest całkiem dobry znak. Okej, on jak tylko wyjdzie, od razu buduje domek. Od razu w sensie spróbujemy. I zobaczymy, jak się tu potyczka potoczy.
Spero. Ma sono. Escolte. Escolto.
Okej, więcej owiec znalezionych, bardzo dobrze. I wiecie co? Ja pojadę od razu do niego, spróbuję mu tam tych owiec troszeczkę pozabierać. Zobaczymy, bo ten Black Forest tutaj chyba nie ma jakoś strasznie dużo skaucenia, <laughs> że tak powiem. Skautowania, skaucenia, jak zwał, tak zwał. Spróbujemy gdzieś podjechać do niego, zabrać mu parę owiec, zawsze może to nam troszeczkę polepszy sytuację. Gramy Mirrora, więc no to może być specyficzna rozgrywka.
Spero.
Okej, mamy... Dobra, mamy trzech już na złocie, jeszcze dwóch i później idziemy do drewna. Które drewno złapiemy? To złapiemy drewno. Okej, on tak z boku stoi. Nie, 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 spokojnie. Okej, czwarty na złocie.
Che?
O, i parę owieczek mu pozabierałem z tego, co widzę. Okej, on stawia mury, więc on będzie grał też defensywnie. Dobra, więc jak najwięcej w kamień. Jak najwięcej. Dobra, weźmy tych ze złota, pięciu. I jak najszybciej w kamień, żeby jak najszybciej zbudować kolejny town center. O, shit. Ta, dobra. Okej. W takim razie zmierzymy się z tym, co tu nadchodzi. Oczywiście bijemy rycerzy, bo co nas obchodzi scout. Zabijemy rycerza? Może by było miło. O, nie. Czyli jednak czeka nas pojedynek. Więcej drewna, kurde, nie kamienia, tylko drewna jeszcze potrzebujemy. Ajajaj, strasznie zaspałem. No, źle gram. Gram źle, jestem niezadowolony z tego. No ale cóż poradzić, bo kamienia już praktycznie mamy pod dostatkiem, żeby zrobić kolejny town center. Już mamy w zasadzie pod dostatkiem, dosłownie. A drewna nadal nie mamy, więc no z kamienia idą na drewno teraz chłopaki.
Tuts audite. Si, cavo.
Na złoto. Okej, weźmy częściowo stąd tych tutaj. Cały czas nie to klikam momentami, no właśnie. Dobra. Okej, mamy pięciu rycerzy. W razie co będziemy w stanie się obronić. Czekamy jeszcze na więcej złota. I robimy leczenie, bo to leczenie jest bardzo przydatne. No cholera.
Tuts odiate. Mandesque.
No i jeden chłop mi zginął.
Więc gość już jest na pewno do przodu odrobinę. Chociaż nie wiem, czy jest to w ogóle konieczne, ale dlaczego nie? Okej. Luzik. Bez strat. Bez strat własnych. Na luzie. Mamy dwa town center i teraz spokojnie możemy...
Qued labo.
I teraz spokojnie możemy się rozwijać. Idziemy w złoto na razie. W złoto i w żarcie. W złoto i w żarcie. Na razie nasza sytuacja naprawdę nie jest zła. Najgorzej, jak pojawią się włócznicy, więc żeby ubiec jakby przeciwnika, zrobimy po prostu to Archery Range. Powinienem już robić to. A nie, nie, nie. Dopiero jak będę miał Castle Age. Okej, dobra. Dobra. Wy jak skończycie, oczywiście wróćcie do drewna.
Ascolte bene.
Okej, robimy Royal Knightów. To mi generuje resursy. Aha, żarcie jest aktualnie, dobra, wybrane. Dobra, w porządku. I mogę sobie ulepszyć chyba łuczników, tak. No i teraz tak, kuźnia się tu zrobiła i w kuźni zrobimy to, żeby móc robić machiny oblężnicze. Robimy jeszcze więcej chłopów, tylko że ich damy do złota tym razem, a nie do kamienia, opcjonalnie do drewna. Chociaż mamy 20 na drewnie. Dobra, dobra, w porządku. Weźmy teraz kilku stąd i postawmy tutaj kolejny town center.
Si, ves exploiteur.
I do żarcia. Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Co tutaj jeszcze zrobić? Bonus damage. Dobra, i róbmy Royal Knightów więcej. Więcej łuczników. Nie, nie, w zasadzie dobra, no jeszcze kilku łuczników zrobimy. What? <laughs> Okej, no dobra, to niespodzianka. No nie przejmuję się tą niespodzianką oczywiście za bardzo, ale generalnie niespodzianka, trzeba przyznać. Zrobimy w takim razie warsztacik tutaj dosłownie na linii frontu, dosłownie. Czy on buduje bramę? To jest wieżyczka. Zabicie tego. Ma już Royal Knightów, dobra. Strzelamy. Ale on ma ich mało. Czy tu jest przejście?
Ach, Age of Empires 4. Tego... Okej, tu balisty widzę, że coś tłuką. Dobra, ognia, dawajcie ognia. Przechodzimy tam. Zniszczyć to. Postawimy taran. Postawimy więcej taranów w sumie. No, to było paskudne.
En besoin.
W sensie... Gość się namęczył.
Bayez moué besoin.
Skończył się kamień, dobra, trzeba znaleźć inne źródło.
Moué Christus.
Gdzieś było tutaj, jest.
À votre commande.
Rycerze się leczą, bardzo dobrze. To jest... On, mu się wydawało, że zbudował, a tu jest jakaś luka. No to jest właśnie problem z lasami w Age of Empires 4. No one są takie strasznie dziwne, nie? I nie, przez niektóre się da przejść, przez niektóre się nie da przejść i nie do końca wiadomo, przez które się da przejść, a przez które się nie da przejść. Okej, katapulta, nie wiem, czy to... Ała. Dobra, ognia, ognia, ognia. No i wio. No atakujcie, atakujcie, panowie. Łucznicy są strasznie poobijani. Ci moi w sensie. Dobra, niszczymy landmark, co tam? A to co to jest? Dobra, no gość przegrał. Przegrał przez buga gry, czy można tak powiedzieć? Bo ile czasu by mi zajęło zniszczenie tego kamiennego muru? Myślę, że niedługo, bo ja już miałem technologię do taranów, myślę, że bym się przez to przebił dosyć szybko. On praktycznie nie miał armii, więc myślę, że byłbym to w stanie zrobić bez większego problemu. Ale to nie zmienia faktu, że to nie jest technicznie rzecz biorąc bug gry, bo to wszystko działa jak należy, tylko no po prostu te drzewa tak funkcjonują, że naprawdę niekiedy nie wiadomo, między którymi drzewami da się przejechać, a między którymi drzewami się nie da przejechać. Ja sam się zdziwiłem mocno, <clears throat> jak zobaczyłem, że tędy się przejechać zwyczajnie da. Jeszcze zobaczyłem, jak łucznicy przychodzą, mówię, o kurde, łucznik się przeciśnie, ale kawaleria już nie. Patrzę, no włazi kawaleria, no.
Nie mam więcej pytań, ani w sumie żadnych odpowiedzi też nie jestem w stanie udzielić, co nie zmienia faktu, że no, patrzcie, jak doszło do tej bitwy, ja miałem okrutną przewagę w ekonomii. Zbudowanie tego drugiego town center szybkiego na takiej mapie było idealnym pomysłem. Było idealnym pomysłem, bo to mi naprawdę pozwoliło zbuffować ekonomię. No cóż, dobre decyzje podjęte. W czym był lepszy? Był lepszy w technologii. Miał lepszego techa. I to było widać. Ci kawalerzyści się długo trzymali, plus miał kuszników i tak dalej, więc no zdecydowanie miał techa lepszego, ale no cóż, tak to bywa. Tyle z mojej strony, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Świetnie się gra w to Age of Empires 4. No, naprawdę, naprawdę świetnie. Nic więcej nie dodam, bo odcinek i tak wyszedł dosyć długi. Tyle z mojej strony, do zobaczenia. Czołem.